Nissan Qashqai, 2011 rok. Serwis olejowo-filtrowy. Pokażemy, jak to zrobić. Filtr powietrza znajduje się tutaj. Te dwie spinki odpinamy, wyciągamy ten wkład. No i ważna rzecz, że bierzemy odkurzacz i jak tutaj już jest to otwór, to po prostu tam trzeba wszystko wyczyścić dokładnie. Zakładamy nowy filtr i robota zrobiona. To dosłownie 2 minuty. Każdy sobie z tym poradzi. Teraz wymieniamy filtr kabinowy. Wymiana filtra kabinowego w Qashqaiu to już nie jest taka prosta sprawa. Trzeba zdjąć tutaj osłonę i wtedy tak, dostać się trzeba tutaj do tego mechanizmu. Teraz jak widzimy, jest ta zębatka jest tak jakby w dole i teraz dopiero przestawiamy ogrzewanie na najzimniej i zobaczcie. No i jest. Teraz jak mamy tak, zaznaczamy sobie markerem, jak ta zębatka jest względem tej. No i rozkręcamy tutaj to wszystko. Zaraz pokażemy jak. Odkręcamy tutaj dwie śrubki. Tu jest jedna, tutaj jest druga. Wyciągamy ten cały mechanizm. To lekko wychodzi. No i należałoby odpiąć wtyczkę, ale powiem szczerze, wolę tam wepchnąć do tyłu ten cały silniczek i mam nadzieję, że nie będzie przeszkadzał. Ten silniczek, wepchnąłem go tam dalej i teraz odkręcamy to metalowe, to nasze mocowanie tego silniczka. Tutaj na kolejne dwie śrubki. Po odkręceniu blaszki, która jest na takie śrubki, na śrubokręt krzyżakowy, to jest ta blaszka, wyjmujemy z tego miejsca tutaj, o, tutaj mało miejsca jest, tutaj jest taki pasek plastiku, tu go odbezpieczamy na dole. Trzeba wsadzić płaski śrubokręt i delikatnie przekręcić go i to wychodzi bez problemu. I tutaj już widzimy nasz filtr. Trzeba go stąd teraz wytachać. Nie będzie to proste, ale damy radę. No i tak, żeby wyciągnąć ten filtr, powiem Wam, nie jest łatwo, bo to jest wsadzone dość mocno i głęboko, palcami nie ma szans. Ja sobie wziąłem takiego wkręta, wkręciłem po prostu w ten filtr i go wysunąłem. Resztę już można delikatnie rękami wyciągnąć. Filtr wyciągnięty. Tutaj trzeba takim ruchem po prostu go przekręcać, żeby go wyciągnąć w ten sposób, pod kątem. Ale da się. Zresztą no, na starym Wam nie zależy. I jeszcze jedna ważna rzecz. Trzeba zwrócić uwagę tutaj na strzałkę.
On ma iść tak. Tak jak teraz mam, on tak będzie wchodził. Nowy filtr jest na miejscu. Powiem Wam, nie jest łatwo go wsadzić, ale trzeba go lekko przegiąć i takim ruchem, tak jak wyciągaliście, tak wsadzacie. Trochę jest męczarni, ale jakieś 3 minuty i jest wsadzony. Teraz składamy. Silniczek mamy na wierzchu, wszystko złożone. Teraz sprawdzamy, czy działa. Jak widać, wszystko idealnie. Wraca tak jak było. Także zakładamy osłonę i misja skończona. Czas operacyjny 20 minut. Tak na spokojnie. I robię to pierwszy raz. Zakładamy osłonę. Misja skończona. Narzędzia, jakich potrzebujemy, to do takiej szybkiej wymiany. To fajnie jest grzechotką robić i ósemka kluczyk. Do tego taką nasadkę na grzechotkę. Ja powiem Wam nawet, że sobie tym odkręcałem <laughs> palcami, samym takim końcówką, bo tam jest tak mało miejsca, że po prostu tym jest wygodnie. Ósemka, może być taki kluczyk. Fajnie było, jakby było ułamany. Wtedy można dociągnąć dobrze śrubki. No i żeby podważyć ten plasticzek jeden, no to płaski śrubokręt. I to wszystko. Następną rzeczą, jaką robimy, wymieniamy olej. Filtr przy okazji ma być takiego oznaczenia. Oczywiście, jeśli ktoś filtrona stosuje. Tutaj mamy koreczek. No i oczywiście w korku trzeba wymienić podkładkę na nową. To nam ładnie ścieknie. W tym czasie wymienimy podkładkę i zaraz odkręcimy stary filtr. Przed wkręceniem nowego filtra smarujemy tutaj dookoła uszczelkę nowym olejem. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, wymieniamy tą podkładkę miedzianą na nową i miejsce, gdzie jest tutaj wkręcony filtr, trzeba oczywiście ładnie oczyścić. Wtedy dopiero możemy zamontować nowy filtr. Filtr w tym aucie jest umieszczony poziomo. I teraz zobaczcie, jak ktoś wymienia i robi to byle jak, to mamy całą miskę w oleju. Bo tutaj wylatuje ten olej i po prostu robi nam tutaj tragedię. Zawsze po wymianie trzeba wziąć brake cleanera albo jakiś inny specyfik i to po prostu dokładnie umyć, żeby to miało ręce i nogi. Że później nie wiemy, czy nam cieknie, czy jest po prostu brudne jeszcze. Ktoś zrobił to niedbale, tak? Dlatego umyjemy i zobaczycie, jak to będzie wyglądało po myciu.
Po wymianie już mamy miskę wyczyszczoną. Jeszcze po poprzednich pseudomechanikach można powiedzieć, bo jak ktoś nie czyści, to nie robi tego tak jak trzeba. I teraz wiadomo, czy coś będzie ciekło, czy nie. Ale ten silnik nie cieknie, bo jest po remoncie. Dlatego tutaj wszystko fajnie jest. Tylko tak jak mówiłem, wszystko od filtra było tutaj upaćkane. Teraz odpalamy auto. Olej jest zalany i teraz najważniejszą rzeczą, na którą patrzymy, to jest lampa Aladyna tutaj. Odpalamy i zobaczymy, jak zgaśnie. Odpalaj. No i dobra, zgasła. Silnik niech chwilkę pochodzi. Wiemy, że czujnik, który się znajduje, znaczy czujnik oleju, że jest ok. Dobra, gasimy. Czekamy gdzieś 5 minut. No i zalewamy do końca, tak jakby olej, bo część oleju zassał teraz filtr. No i generalnie zakładamy osłony. Misja zakończona.